Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku zamkniemy sobie domek na zimę. Niby wydaje się to całkiem proste, jednak jest parę rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę. Pierwsza to jest schować jedzenie. My większość jedzenia przywozimy z powrotem do miasta mm, z działki, natomiast to, co zostaje, jakieś kawy, herbaty, może jakiś ryż czy, czy, czy drobne rzeczy, to zamykamy w metalowych pudłach i zamykamy je, tak żeby myszy się nie dostały. Drugą rzeczą bardzo istotną jest oczywiście spuszczenie wody z całej instalacji, żeby nie przemarzła zimą, a w miejscach, gdzie woda i tak jest, czyli w jakieś kolanka i do ubikacji, wlewamy płyn do spryskiwaczy. Taki na minus dwadzieścia kupiłem. Mniej więcej po pół litra w każde takie miejsce, wszystko Wam pokażę. Także zaczynamy od spuszczenia wody. Wodę muszę spuścić z dwóch miejsc, mianowicie, z, o ile się nie mylę, z hydroforu, czyli tego, tej bańki, która trzyma, pobiera wodę ze studni i tutaj jest woda pod ciśnieniem, która pompuje mi do, do domku wodę, żebym miał ją w kranie. Natomiast tutaj obok, o widzicie, tutaj jest woda ciepła. Wszystko już jest stare i trochę zużyte, ale działa. Także zabieramy się za spuszczanie wody. Aby spuszczanie wody było efektywne, u góry w mieszkanku wszystkie krany otworzyłem, tak żeby woda mogła swobodnie wylatywać. Teraz otworzę oba um, takie, pokażę Wam. O, widzicie? Otworzę to, ale zacznę od tego elementu, z którego podłączając wąż wypuszczę wodę na zewnątrz. O! A jak już jej będzie mało, to resztę niestety miskami albo wiadrami będę wylewał na zewnątrz. Także zabieramy się do pracy. Wąż sobie rozłożyłem, zrzuciłem go na skarpę yy, poniżej tego, tego poziomu, więc yy, jak woda zacznie stąd spływać i przepłynie yy, mi na skarpę, to wąż sam wyciągnie wodę stąd. Uwaga, otwieramy. Nie jest to pasjonujące, więc w tym czasie płyn do, zimowy płyn do spryskiwaczy wlejemy u góry w odpowiednie miejsca. Chodźcie ze mną. Woda nam powoli wylatuje. Z piwnicy woda leci sobie tym wężem i tam na dole wylewa się na skarpę. A my w tym czasie upewnimy się, że wszystkie krany są otwarte. Nie wlewamy go dużo, około pół litra, ponieważ tam w kolanku zostanie nam woda. Nie chcę, żeby zamarzła. O, tyle wystarczy. I idziemy do następnych miejsc.
Tę samą czynność powtarzam w łazience. Tutaj trochę wlejemy. No i oczywiście trzeba też wlać do muszli klozetowej, bo też może zamarznąć. <clears throat> Zanim jednak wlejecie do muszli klozetowej, pamiętajcie, aby przy wyłączonej wodzie yy, spuścić wodę ze spłuczki, bo w spłuczce też jest woda, a tam niewygodnie się nalewa, a poza tym po co ma tam mm, na zimę być woda. Także ja już wodę ze spłuczki spuściłem i teraz nie będę Wam tego pokazywał, nic ciekawego. Do muszli klozetowej również wlewam nasz, mm, nasz płyn. Góry wszystko ogarnięte w domku. <clears throat> Już widzę, że woda przestała lecieć z, z naszego węża, z naszej superkonstrukcji. Także teraz czas na trochę ręcznej pracy niestety. O, było ciemno, jest jasno. Mogę odłączyć ten wąż, zamknę sobie na razie zawór. Wąż odłączę i wąż na dwór. Tam sobie wycieknie z niego reszta wody. A ja tutaj, widzicie? Nie widzicie. Teraz widzicie. Ja tutaj sprawdzę, ile jeszcze tej wody zostało, bo może być, że wąż nie dał rady wyciągnąć. O, całości jeszcze trochę jest. No to niestety teraz trzeba wziąć, albo stety, wezmę krótszy wąż i podłączę krótszy, który nie będzie musiał pod górę zasysać tej wody, tylko tutaj zaraz za drzwi już taką końcówkę mogę sobie za drzwi wylać. Teraz widzicie trochę lepiej. Także do spuszczenia tej końcówki wody mam taki bardzo krótki wąż. Mocuję go tak samo. O, tutaj tę końcówkę, którą mam bardzo krótką, wyrzucam za drzwi. Hop. Tak, żeby nie był nigdzie wąż splątany, zgięty, żeby woda miała szansę wylatywać. I otwieramy. O, i teraz jest szansa, o, że nam reszta ładnie wyleci. Staramy się nie wylewać oczywiście całej wody tuż za drzwi, tylko tę naprawdę, naprawdę tylko końcówkę, żeby sobie nie moczyć ile się da, nie moczyć fundamentów. Natomiast ręcznie trzeba będzie wylewać z stąd, czyli wodę pozostałości, wody ciepłej, już teraz to jest woda zimna. No, zatem o, o, lecimy. Otwieramy i dzięki temu, że jak widzicie, śmiga. Dzięki temu, że u góry krany są otwarte, to ta woda bez problemu mi wypływa. Zamykamy I wylewam na skarpę, nie za drzwi, pierwszą miskę. No. Ale leci, słyszycie pewnie. Byłem u góry, sprawdziłem we wszystkich kranach. Ciepła woda przy nastawieniu kranu na ciepłą wodę krany zasysają powietrze, także bardzo dobrze, rury są drożne. No i teraz czeka nas żmudne z tego odpływu ręczne spuszczanie wody. Woda ciepła, jak widzicie, przestaje już lecieć. Ciepła. Ona była ciepła <laughs> latem. E, także to mamy opróżnione, to mamy opróżnione. Teraz jeszcze tu zostawię wszystko otwarte i pokażę Wam patent na przedmuchanie rur, jaki pokazał mi kiedyś dziadek. Ja go co, mm, co roku stosuję w czasie zamykania chałupki na zimę. Wszystkie <clears throat> zawory na dole zostawiamy otwarte i idziemy do domku przedmuchać rury. A przedmuchiwać będziemy starą, chyba bardzo starą pompką do materacy. Ja mam taką z różnymi końcówkami i akurat ta najgrubsza końcówka, ta, którą <laughs> tutaj widzicie, pasuje idealnie do kranu. Zaraz Wam pokażę, co należy zrobić. Kran mam otwarty, raz na ciepłą, raz na zimną wodę. Teraz otworzyłem na zimną. Doty- dotykam tym wylotem kranu. O, i tutaj uszczelniając ręką, jak bardzo dam radę, wpompowuję powietrze. Jest to przydatne, jeżeli, jeżeli są, a często są jakieś wady konstrukcyjne w rurach i nie wszystkie rury mają idealny spadek do tych zaworów na dole. Czasem będzie jakiś bąbel powietrza albo jakieś delikatne, troszkę pod górę gdzieś rura będzie szła, więc w ten sposób można wypchnąć resztę wody, która by w rurach, w rurach za, za, zostawała. No i jak zamarznie, to może być problem, bo może pęknąć rura. Parę pompnięć w zimną wodę i parę pompnięć w ciepłą wodę. To tu tak ciemno. O, teraz idę to zrobić w pozostałych kranach i zaraz widzimy się na zewnątrz. Także słuchajcie, praca wykonana. Uff. Spuściliśmy wodę, przedmuchaliśmy rury. Z rzeczy, które ja jeszcze robię, pamiętajcie o zwiezieniu do, do miasta, do domu, <laughs> do mieszkania, tak? E, jedzenia. Ja zwożę również olej, sos sojowy, takie rzeczy. Kiedyś mi się mysz do oleju dorwała w zimie. Pamiętajcie, że tu będzie ujemna temperatura, więc wszystkie rzeczy, do których może się dostać mysz albo inny gryzoń, albo które mogą zamarznąć, <clears throat> należy wywieźć albo zabezpieczyć. Ważne jest też, aby na taką dłuższą nieobecność, właściwie zawsze jak się dłużej wyjeżdża z działki, odłączyć od prądu jakieś, jakieś ważne urządzenia. My odłączamy telewizor. Myślę, że zamknęliśmy <laughs> domek w tym roku.
Jeszcze się przejdę po działce, schowam resztę mebli, posprzątam oczywiście te wszystkie węże, których dzisiaj używałem. Sprawdzę zamknięcie wszystkich drzwi, no i na zimowe miesiące mamy zamkniętą chałupkę i na wiosnę możemy ją otwierać. Dziękuję, że ze mną byliście dzisiaj w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!